My jesteśmy tu, gdzie wtedy. Oni tam, gdzie stało ZOMO. Tymi słowami w 2006 roku w Stoczni Gdańskiej ówczesny premier Polski Jarosław Kaczyński uświadomił zebranym, że czas miękkiej gry się skończył. Bestia podziałów wśród Polaków została obudzona. Parę dni później podczas posiedzenia Rady Ministrów w czasie owacji pod adresem szefa rządu nastąpił zgrzyt. Minister finansów, szczecinianka Teresa Lubińska, publicznie wyraziła dezaprobatę na temat wystąpienia Jarosława Kaczyńskiego, krytykując go za niepatriotyczne dzielenie polskiego społeczeństwa. Przyzwoitość tej kobiety nigdy nie została jednak doceniona, wręcz przeciwnie. Nad losami jej bliskich zebrały się czarne chmury. Rozpoczął się proces niszczenia rodziny Lubińskich. Kim jest Teresa Lubińska? Przede wszystkim wykładowczyni uniwersytecka z tytułem profesora nauk ekonomicznych. Radna szczecińska, kandydatka na prezydenta miasta Szczecin. Krótko, członkini partii PiS. Jej mąż, profesor, doktor habilitowany nauk medycznych Jan Lubiński, to światowej sławy genetyk. Człowiek, który uratował życie i zdrowie ogromnej liczbie Polek oraz Polaków. Rodzice dwóch synów, lekarza oraz adwokata mecenasa Szymona Lubińskiego. Gdy Teresa Lubińska wypowiedziała słowa krytyki pod adresem Jarosława Kaczyńskiego, partyjni dworzanie postanowili ją ukarać. Polityczna gilotyna zaczęła opadać. Jednak w 2007 roku PiS stracił władzę i plany spiskowców trafiły do szuflady. Powrócono do projektu niszczenia rodziny Lubińskich po wygranych wyborach w 2015 roku. W szczecińskim CBA rozpoczęto operację Rodzina. Inwigilowano Teresę Lubińską pod kątem wymuszania przez nią łapówek od studentów. Identyczne działania operacyjne przeprowadzono przeciwko jej mężowi. Mimo ogromnego wysiłku funkcjonariuszy CBA oraz CBŚP niczego nie znaleziono. Uczciwe małżeństwo, żyjące zgodnie z chrześcijańskimi wartościami, okazało się poza zasięgiem szpiclów Prawa i Sprawiedliwości. Niestety na horyzoncie pojawił się syn rozpracowywanej pary, mecenas Szymon Lubiński, jeden ze zdolniejszych szczecińskich prawników. Psy gończe, znające swój fach, wiedzą, że adwokaci mają różnych klientów. Petentów, którzy nie znają polskiego prawa. Pieniaczy, którzy obarczają swoich obrońców winą za przegrane procesy.
Takich ludzi stosunkowo łatwo zmanipulować oraz namówić do złożenia zeznań. Równocześnie wybucha konflikt między mecenasem Lubińskim a jego patronem z czasów adwokackiej aplikacji, mecenasem Przemysławem Wiaczkisem. Szymon Lubiński oskarża swojego patrona o oszukanie ich wspólnego klienta. Kim jest mecenas Wiaczkis? Jeden z bardziej wziętych szczecińskich prawników. Zawodowo oraz towarzysko związany z najważniejszymi zachodniopomorskimi kryminalistami oraz wyblakłymi już dziś liderami gangu pruszkowskiego, adwokat mafii, jak lubił o sobie mówić i jak opisuje go tak zwana ulica. Inteligentny, dobrze znający przepisy i wygrywający w sądzie, jak opisują go wrogowie. Jego brutalne metody poznaje osobiście młody Lubiński. 19 grudnia 2019 roku zostaje zatrzymany na polecenie Prokuratury Krajowej w Szczecinie. Dokładnie tak, jak przepowiedział Przemysław Wiaczkis. Prokurator przedstawia synowi byłej minister 7 zarzutów. Ich treść oparta jest na zeznaniach przestępców oraz klientów, którzy oczekiwali od niego nieetycznych zachowań. Szymon L. oskarżony jest między innymi o kupno kradzionego laptopa. Sprawa miała miejsce w 2018 roku. Klient adwokata, zajmujący się oficjalnie handlem używanym sprzętem elektronicznym, sprzedaje laptopa marki Dell sekretarce mecenasa Lubińskiego. Kobieta płaci 2000 zł za używane urządzenie warte na rynku wtórnym 1500-2000 zł. Jednak z czasem okazuje się, iż sprzęt był kradziony i mecenas Lubiński osobiście oddaje go policjantom. Złodziej przyznaje się do kradzieży. Opisuje swoją działalność. Tłumaczy, że oferty dostawało wielu ludzi, a sekretarka kupiła laptopa nieświadoma jego pochodzenia. Sprawa zostaje umorzona przez dwóch prokuratorów. 2 lata po tych wydarzeniach Prokuratura Krajowa oskarża Szymona Lubińskiego oraz jego sekretarkę o paserstwo. Mimo że od czasu umorzenia nie pojawiły się nowe dowody. Ważnym elementem w tej historii są wiadomości od mecenasa Wiaczkisa wysłane do Lubińskiego. Przemysław W. grozi w nich swojemu przyjacielowi zarzutami w sprawie laptopa na kilka miesięcy przed ich postawieniem. Inny punkt w akcie oskarżenia to utrudnianie postępowania sądowego. Mecenas Szymon L. przejmuje od mecenasa Wiaczkisa sprawę Danuty M., mieszkanki Pyrzyc. Kobieta notorycznie prowadzi samochód pod wpływem alkoholu. Prawnik namawia klientkę do udziału w terapii antyalkoholowej. Prowadzi ją psycholog kliniczna Małgorzata R. Z. Żona byłego policjanta Marka Z., specjalisty w zakresie prawa o ruchu drogowym, z którego usług korzysta adwokat Lubiński. Małżeństwo Z działa aktywnie na rzecz Komitetu Obrony Demokracji oraz Praw LGBT. Jest podsłuchiwane przez CBA.
Z nagranych rozmów wynika, że mecenas Szymon L., aby ratować niestawiającą się na rozprawie klientkę, prosi o zaświadczenie o jej udziale w terapii AA. Nie kontaktuje się jednak z samą Małgorzatą RZ. Osobiście poznał ją dopiero parę lat później w sądzie. Kontaktuje się natomiast z jej mężem Markiem Z. Z podsłuchów wynika, że za każdym razem adwokat pyta się o udział Danuty M. w terapii. Uzyskując pozytywną odpowiedź, prosi Marka Z. o zaświadczenie. Ten telefonuje do żony, która potwierdza leczenie i godzi się na wystawienie dokumentu. Jednak prokuratura krajowa ignoruje ten fakt. Oskarża całą trójkę o utrudnianie postępowania sądowego, argumentując to faktem, że Danuta M. cały czas spożywała alkohol, więc nie mogła brać udziału w terapii AA. Zdesperowany Lubiński postanawia działać. Powiadamia prokuraturę krajową o znanych mu przestępstwach mecenasa Przemysława Wiaczkisa. Ku jego zdumieniu prokuratorzy Krzysztof Gienas i Witold Grdeń ujawniają mecenasowi Przemysławowi W. wszystkie dowody. Kim są Gienas i Grdeń, czyli pupile ministra Ziobro? Krzysztof Gienas, prokurator okręgowy, delegowany w 2016 roku do prokuratury regionalnej w Szczecinie. Posiadał wtedy jedynie 2 lata stażu. W trybie nagrodowym powołany na stanowisko prokuratora regionalnego. Nagradzany finansowo przez ministra Ziobro, Witold Grdeń, prokurator regionalny. Delegowany do prokuratury krajowej. Prowadzi sprawę korupcyjną przeciwko posłowi PO Stanisławowi Gawłowskiemu. Wysłał agentów CBA do aresztowanego posła z ofertą wolność w zamian za zeznania przeciwko premierowi Donaldowi Tuskowi. Żaden inny szczeciński prokurator nie chce przesłuchać Szymona L. jako świadka w sprawie przeciwko adwokatowi mafii. Jego rodzina oraz obrońcy szukają śledczych z innych miast. Ostatecznie odwagą wykazuje się prokurator Bogusława Zapaśnik. Przyjmuje zawiadomienie o przestępstwie od adwokata Banity. Zbiera dowody. Oskarża mecenasa Przemysława Wiaczkisa o 15 przestępstw, w tym gwałt. Równocześnie sama staje się celem ataku. Do kontrofensywy przechodzi koalicja, na czele której stoi szczeciński, szemrany biznesmen, od lat powiązany z CBŚP i ABW. Do jego dworu należy m.in. znany prawnik i wpływowy dziennikarz. Działalność tego ostatniego analizowana była przez prokuratorów prokuratury regionalnej pod kątem przedstawienia mu zarzutów o udział w grupie przestępczej. On sam jest towarzysko związany z wieloma szczecińskimi przestępcami, między innymi z karateką Dariuszem S., o którym mówiliśmy w poprzednich odcinkach o Szczecinie.
Dariusz S., wieloletni policyjny informator, był jednym z liderów tzw. środowiska sportowców. Przez lata kontrolował kilka agencji towarzyskich w Szczecinie. Mecenas Przemysław Wiaczkis nazywał go publicznie zbrojnym ramieniem swojej kancelarii. Szemrany biznesmen w latach 90. był również tajnym informatorem Wydziału do Spraw Zwalczania Przestępczości Zorganizowanej Komendy Głównej Policji. Jego oficer prowadzący, młodszy inspektor Włodzimierz Z., był jednym z naczelników tego wydziału w Szczecinie. Biznesmen chwalił się swoimi kontaktami z kierownictwem zachodniopomorskich organów ścigania. Opisywał między innymi zawartość policyjnych tablic poglądowych, do których miał dostęp. Jego związki ze szczecińskim UOP, a dziś ABW, też nie są tajemnicą. Oficerowie tej formacji są dla tak wpływowego agenta dostępni na telefon i na telefon rozwiązują jego problemy. Do jego znajomych należał Marek M. Oczko. W 1995 roku przedsiębiorca popadł w konflikt z grupą przestępczą z Wrocławia. Bramkarze z jego dyskoteki zostali ciężko pobici przez ludzi z gangu Leszka C., pseudonim Czarny. Wezwany na pomoc Oczko zorganizował mafijne spotkanie. Do stolicy Dolnego Śląska zjechał zarząd Pruszkowa, gang Orzecha z Poznania oraz ekipa Krakowiaka z Katowic. Wrocławianie musieli ustąpić. O wpływach biznesmena świadczy dobitnie fakt, że jest on poza zasięgiem prokuratury regionalnej w Szczecinie. Wygrywa z nią wszystkie starcia, mimo wyroków skazujących dla ludzi z jego otoczenia. Miejscowe służby specjalnie przeprowadziły w jego imieniu operację odwetową. Prowokację, która miała na celu skompromitowanie prokurator Zapaśnik oraz jej przełożonych. Zwerbowano informatora niejakiego Adama Cohena, oficjalnie współpracującego z prokuraturą oszusta, który obciąża między innymi liderów Pruszkowa. Funkcjonariusze ABW przekazali mu przez jednego ze znanych szczecińskich prawników długopis z urządzeniem rejestrującym dźwięk. Uzdolniony manipulator miał wciągnąć prokurator Zapaśnik w pozornie kompromitujące rozmowy. Żartobliwe oraz cyniczne uwagi z jej strony po odpowiednim nagłośnieniu w mediach miały posłużyć do zniszczenia jej reputacji. Pierwsze istnienie nagrań opisał redaktor Adam Zadworny z Gazety Wyborczej, znajomy biznesmena oraz mecenasa Wiaczkisa. Operacja się nie powiodła. Prokurator Zapaśnik zachowała stanowisko. Odebrano jej jednak kilka ważnych śledztw, między innymi w sprawie szemranego przedsiębiorcy. Prawnik, który brał udział w tej prowokacji, przyjął od nowej władzy stanowisko, które zapewnia mu immunitet na następne 4 lata.
Według naszych źródeł jego największe obawy wzbudza potencjalna współpraca mecenasa Wiaczkisa ze śledczymi. Znana w kraju prokurator naraziła się szczecińskiemu układowi, nie tylko przyjmując zeznania od mecenasa Szymona Lubińskiego na temat adwokata mafii. Jej grzechem śmiertelnym jest sprawa Arkadiusza Kraski. Przez lata głównym detektywem kancelarii Wiaczkisa był funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa oraz policji inspektor Ryszard K. Z ukrywanych dokumentów dowiadujemy się dziś, że był on jednym z architektów tamtego śledztwa. W czasach bliskich kontaktów Ryszarda K. i mecenasa Wiaczkisa w jego kancelarii często bywał w interesach znanych gangsterów. Z naszych informacji wynika, że Dzio po pierwsze w latach 90. był tajnym współpracownikiem Wydziału Kryminalnego KWP Szczecin. Jego oficerem prowadzącym był wtedy jeszcze komisarz Ryszard K. Po drugie, wielu świadków jako sprawcę zabójstwa, za które niesłusznie wyrok dostał Arkadiusz Kraska. W tej sprawie również pojawia się Gazeta Wyborcza oraz Adam Zadworny. Znany dziennikarz wywiad, w którym ten brutalny przestępca dostał wyjątkową okazję przedstawienia swojej wersji wydarzeń. Według mecenasa Lubińskiego istnieje silna więź towarzyska między Zadwornym a Wiaczkisem. Ten ostatni miał robić koledze ośmieszające zdjęcia podczas wspólnych libacji. W naszym posiadaniu są także maile, w których adwokat recenzuje artykuły pisane przez dziennikarza. O silnych związkach Wiaczkisa świadczą też inne. Szymon Lubiński jest oskarżony o grożenie swojej klientce, oskarżonej o handel narkotykami Magdalenie B. W aktach jego sprawy są zeznania osadzonego w zakładzie karnym w Goleniowie pracownika magazynu. Świadek wielokrotnie słyszał od Magdaleny B., że cytat, jedzie z Lubańskim na polecenie. Magdalenę B. reprezentował mecenas Przemysław Wiaczkis. Oficjalnie był niezadowolony z jego usług. Wynajął mecenasa Szymona Lubińskiego. Co jak się okazało było pułapką zastawioną na młodego prawnika. Sprawa jest rozwojowa. Będziemy ją śledzić, tym bardziej, że szczecińskie wydarzenia są elementem walki różnych grup w Ministerstwie Sprawiedliwości.
Grzegorz Mięśniak, zapraszamy. Grzesiek, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Bandycka ochota, złote czasy nietykalni. To nasze ulice, Pruszków ludzie niesprzedajni. Normalni, nie sądzę, troszeczkę pojebani. To królowie życia, z rycia z wolnością na szali. To panowie brania, zarabiania z nerwami ze stali. Chociaż zmiana w bani, to opowiem wam jak było. Wtedy się żyło chwilą, dobre numery się waliło.
Mięśniak, Czerwus, Orzeł byli tą prawdziwą siłą, mogiłą dla ludzi, którzy chcieli nas dojeżdżać. Przyjeżdżali, dojeżdżani, odjeżdżali w przepaść. Wzniecam prologiem te ulice opowieści, Ochota i Pruszków, bandyckie pieśni. To jest prawdy przekaz, niekłamliwe treści. Ty słuchaj i weź to do swego mózgu. Lata 90., Ochota i Pruszków. Ja jestem bitem i daję tobie prawdę. Z długoletnim stażem puchy historii nie kradnę. Żeby było jasne, ważne, robię to z mięśniakiem, moim dobrym ziomkiem i dobrym dzieciakiem. Tymczasem się żegnam, czekajcie na następne moje wersy, teksty prawdy, wtedy bańka pęknie. Mógłbym tak cały czas napierdalać, lecieć, nawijać i robić hałas. Mógłbym tak cały czas napierdalać, kleić, nawijać i robić hałas. Następna nuta to będzie zamach w ramach projektu Bandyckie Czasy. Ochota i Pruszków, newsy bez prasy, prawdę, kompasy bez kropli kłamstwa, chamstwa, żenady, przesady i szajstwa. Po prostu bez ugarstwa. Zapraszamy państwa. Yo.
Zapraszamy Państwa. Zapraszamy Państwa. Zapraszamy Państwa.